Mecz się rozpoczyna. Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Trener zdecydował się na ustawienie cztery trzy trzy z bocznymi napastnikami w roli klasycznych skrzydłowych.
I jest to wariant dający trochę więcej przestrzeni w strefie ofensywnej.
Martinez! Udana interwencja. Kapitalne wejście obrońcy! To byłby gol!
Fantastycznie wyręczył bramkarza.
Teraz przejęli to podanie i co dalej? Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Martinez. No, może być groźnie. Messi. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Martinez. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Uderzenie. Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. No, szkoda. Nie udało się opanować piłki. Zatrzymany atak. Będzie strzelał? Gol! Mamy bramkę! Co za emocje! Odnotujmy. Pierwszy gol został zdobyty w dwunastej minucie. Dobra pozycja do oddania strzału. Pięknie dograł. Uderza! Ależ pechowo piłka poleciała tuż nad poprzeczką.
Martinez. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. No, z tego miejsca można strzelać. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Strzela! Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Messi. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Dobre podanie na wolne pole. No, będzie gol? Ależ to była szansa na doprowadzenie do remisu.
Może następnym razem im się uda.
Akcja skrzydłem. No i podanie na skrzydła, ale przeciwnicy przejmują piłkę. Dobra interwencja obrony. Przyjęcie bardzo słabe i strata piłki. Już blisko pola karnego. Przejmuje piłkę na skrzydle. Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. Strata w środkowej strefie boiska. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Piłka od nogi do nogi, ale teraz rywale przejęli. No, już blisko pole karne. I po odbiorze strata piłki. Gramy, gramy piłkę w strefie obrony rywala. Robi się niebezpiecznie. I będą mieli rzut rożny. A jednak żółta kartka.
Poczekał na przerwę w grze i teraz pokazał mu żółty kartonik.
Barton. Cała seria udanych podań. Strzela, czy to będzie wyrównanie? No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Ładnie po skrzydle. Po niecelnym podaniu piłka znalazła się za linią boczną i rywale za chwilę wznowią grę. Jest przejęcie i mają szansę. Messi. Blisko już do bramki. Może stąd strzelać! Messi pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Gwizdek i mamy rzut wolny.
The referee has indicated there will be a minimum of four minutes of added time.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Jest zawodnik na czystej pozycji. Z tego powi... Jest szansa! Ojej, nie ma! Dobra główka! Piłka wpada do bramki! Jest, proszę państwa, remis! Zdobyli gola i to nie powinno dziwić. Są dzisiaj wyraźnie lepsi. Zasypywali rywala gradem strzałów. Piłka musiała w końcu trafić do siatki.
Ich przewagę widać na całym boisku. Mają w sobie jakąś siłę. Kontrolują przebieg spotkania.
I mamy wyrównanie w tym meczu. jeden jeden. Remis.
Zapraszam Państwa na drugą połowę meczu. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Dobra pozycja do oddania strzału. Kennedy. Strata, co zrobi przeciwnik? I będziemy mieli wrzut z autu. Przejęli piłkę, popatrzmy. Blisko pole karne. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. No, udało się przejąć. No, może być groźnie. Strata w ataku. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Nie ma gwizdka, sędzia nie przerywa gry.
Faul zauważył, ale uznał, że przywilej korzyści będzie bardziej zgodny z duchem gry.
Dobrze, uderza! Nie ma gola. Ach, szkoda, stracili taką okazję. Sędzia każe grać dalej. piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Przechwyt, ale nie opanował. No, z tego miejsca można strzelać. No, nie mogą się przebić. Martinez. Piłka opuszcza boisko i rozpocznie za moment bramkarz. Sędzia świetnie zinterpretował ten fragment gry.
Tak, puścił grę, ale pamiętał o kartce.
Blisko pole karne, może strzelać. To może być sytuacja bramkowa, jeśli dokładnie wrzucą w pole karne rywala. Dobre podanie na wolne pole. Niecelnie i wciąż remis. Messi. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Szansa! Niewiele brakowało, ale jednak słupek. Piłka z powrotem w grze. I głową skierował piłkę do partnera. Ach, wślizg. Kennedy. Robi się niebezpiecznie. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Próbują rozegrać po skrzydle. To może dać prowadzenie. Jest, jest gol! Rewelacyjnie się spisali. Teraz oni prowadzą. Jak widzimy w powtórce, był to piękny, finezyjny strzał i praktycznie bramkarz nie miał żadnych szans.
To prawda, znakomite techniczne uderzenie.
Nadal nikt nie ryzykuje, jest faul, a przecież ma na koncie żółtą kartkę. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Do końca jeszcze piętnaście minut, o ile sędzia nie przedłuży. Kennedy. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. No, będzie gol? No, pokazał cały swój kunszt bramkarski. Źle przyjął i traci piłkę. No, tego typu akcje nie podobają się publiczności. Chorągiewka w górze, słusznie reaguje główny arbiter. Był spalony, oczywisty.
Nie ma co dyskutować z sędzią. Spalony był dość oczywisty. Szkoda zmarnowanej akcji, ale w sumie i tak niewiele mógłby tu zrobić.
Nie jest sam. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Sędzia jednak nie przerwał gry. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Messi już blisko pola karnego. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Ostatnie minuty mogą być rozstrzygające. Ciekawe dla kogo. Dobry atak flanką. Kiepskie dośrodkowanie. Piłkę przejmują przeciwnicy. No, już blisko pole karne. No, kto przejmie tę piłkę? No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony.
Dał się złapać obrońcom na spalonego i to oczywistego, chociaż i tak nie było tam nawet okazji do strzału.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
Szkoda, mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Dał się złapać na oczywistego spalonego, ale wielkiej straty nie ma, bo i tak nie miałby okazji do oddania strzału.
Niewiele zabrakło.